Zdecydowaliśmy się wystąpić z inicjatywą uchwałodawczą do Rady Powiatu, której celem jest wyrażenie naszego stanowiska, negatywnego stanowiska w sprawie sprzeciwu dotyczącego ograniczenia funkcji aresztu śledczego w Prudniku. Ma się stać on filią Zakładu Karnego w Nysie, co w zasadzie już następuje na podstawie decyzji Ministerstwa Sprawiedliwości. Jesteśmy bardzo poruszeni tą decyzją. Wiadomo, że może się okazać, że jest to tylko pierwszy etap do likwidacji tej placówki w Prudniku. Przed paroma laty z poprzednim szefem Aresztu Śledczego w Prudniku, panem Stanisławem Misalskim, snuliśmy ambitne plany rozwoju Aresztu Śledczego w Prudniku. Przekazałem, reprezentując Skarb Państwa na rzecz Aresztu Śledczego, obiekt dawnego budynku dzielnicowych, który to obiekt został adaptowany na administracyjno-biurowy przez areszt śledczy. Pan burmistrz Prudnika przekazał działkę pod rozwój aresztu. Tam miała być rozbudowa, miały być nowe miejsca pracy dla osadzonych. Pamiętajmy, że przy areszcie funkcjonuje hala przemysłowa. Decyzje w mojej ocenie mocno polityczne, z jednej strony podyktowane względami oszczędnościowymi po to, żeby znaleźć pieniądze chociażby na budowę nowego więzienia w Brzegu, które ma kosztować około 500 milionów złotych. Polityczna to dlatego, że w Prudniku, jak wiadomo, rządy sprawuje koalicja z udziałem Platformy Obywatelskiej, zarówno w gminie, jak w powiecie, natomiast w Brzegu zarówno w gminie, jak w powiecie rządzi Prawo i Sprawiedliwość i tutaj widać, kto popiera które tereny, a kto, że tak powiem, szykanuje inne. W mojej ocenie, myślę, że wielu innych obserwatorów życia politycznego Prudnika i nie tylko, jest to również forma pewnych rozgrywek wewnętrznych w Prawie i Sprawiedliwości między wiceministrem sprawiedliwości a politykami wywodzącymi się z Prudnika. Pewnie jest to przepychanka o władzę w partii, która myśli, że rządzić będzie przez wiele kolejnych lat. Natomiast dzieje się to kosztem mieszkańców Prudnika, kosztem zatrudnionych funkcjonariuszy i pracowników cywilnych i przeciwko temu wyrażamy swój zdecydowany sprzeciw. Chciałbym, żeby za słowami szły czyny. Nie tak dawno uznano, że Prudnik należy do miast najbardziej zagrożonych utratą funkcji miast średnich, funkcji miejskich. Rząd obiecał ustami pana premiera Morawieckiego pomoc dla takich miast. Pierwszym objawem tej pomocy nie chciałbym, żeby była likwidacja aresztu śledczego w Prudniku. Liczymy na bardziej prorozwojowe decyzje rządu.